Dzień dobry moi drodzy, wracam do Was z malutkim, szybciutkim, grubym vlogiem. Mm, nie wiem, co miałem powiedzieć. Miałem jakiś wstęp przygotowany, ale już właśnie poszedł w pizdu, więc jakby nie, nie przedłużając. Zaczniemy od kategorii miejsce, a będzie nim salon tatuażu Sin City na Bielanach, który odwiedziłem dokładnie dzisiaj, dosłownie z niego wróciłem. Jestem jeszcze cały tutaj zabandażowany w folię spożywczą. Nie wiem, czy to jest folia spożywcza swoją drogą, ale pewnie tak. Albo czy jest jakaś specjalistyczna folia na tatuaże? Nie wiem. W każdym razie bardzo polecam miejsce, bo świetni artyści. To po pierwsze, bardzo miła obsługa. Pozdrawiam serdecznie. Zresztą się będę z chłopakami jeszcze widział przy okazji um, pewnego projektu. Fajny, mały lokal założony przez takich bielańskich patriotów warszawskich, którzy chcą tutaj funkcjonować w przestrzeni bielańskiej. Także jeżeli jesteście blisko, szukacie miejsca na dziarkę, która jest bezpieczna, ma bardzo fajne podejście do klientów, bo artyści są bardzo, że tak powiem, chętni i skorzy do pójścia klientowi na rękę w jego wizjach i tak dalej, i tak dalej, to serdecznie Wam polecam. Teraz zresztą mają fajną imprezę, promkę na Halloween, która się zbliża. To jest taki jakby walk-in. Możecie też przy, możecie przyjść, kto będzie chciał się dziarać, może się dziarać. Nie musi się dziarać, bo też po prostu będzie połączone to z, poczęstu- z poczęstunkiem i piwkiem. Także na, na Halloween możecie wbijać i się dziarać. Ja bardzo polecam. No teraz Wam efektów tak dokładnie nie pokażę, ale na Instagramie możecie sobie um, znaleźć. Yy, także tak. I druga kategoria. <laughs> Jaka może być druga kategoria, moi drodzy? No, no whisky. No whisky. I dzisiaj to będzie druga i ostatnia kategoria, bo nie miałem ostatniej okazji przeczytać żadnej książki, ani przynajmniej takiej, której chciałbym się nią z wami podzielić. Eee, a też o projektach typu tam, wiecie, pąki, no nie chcę mi się już też rozpowiadać, bo już też o tym mówiłem, to cały czas powstaje. Kto chce oglądać, to i tak ogląda, kto nie chce, to nie ogląda. By the way, wiem, że na fanpage'u u mnie jest cisza, ale dostałem znowu bana. Mało tego, dostałem bana na fejsie za to, że wrzuciłem zdjęcie z chłopakami, z Robertem i z kierownikiem z gór. Dałem tam śmieszny opis, ale Face nie zrozumiał i dostałem bana za własne zdjęcie. Mnie i moich znajomych. No nic, no dlatego ja się wycofuję z Facebooka po bardzo dużymi krokami, już praktycznie prawie nic tam nie wrzucam i zapraszam na Instagrama, bo tam, tam przerzucam swoją aktywność. Po prostu przyjemniej się to tworzy. Wracając do whisky. Mam dzisiaj dla Was Abrachan. Abrachan. Tak się prezentuje. Bardzo ładna, elegancka butelka, którą bez problemu możecie przynieść w prezencie i wyglądać na ludzi, którzy się znają i mają pieniądze, a wcale nie musi tak być. A to jest już połowa sukcesu, moi drodzy. To jest Rich and Distinct Speyside and Highland Malts with Earth and Maritime Notes, bla bla bla. W każdym razie, Z tych pięknych regionów jest to blend, jak sama nazwa wskazuje, i ma woltażu czterdzieści jeden procent, więc zacnie. Jest peated and smoky, torfowe i dymne. Tak jest zareklamowana ta whisky, mimo że to blend. Więc byłem bardzo ciekaw i niesamowicie pozytywnie się zaskoczyłem, moi drodzy. Naprawdę, to jest whisky dostępna w Lidlu. Nie wiem jak długo, ale jeszcze póki co jak ostatni raz byłem, to była. I okej, nie jest to takie uderzenie torfowości i takie uderzenie dymności jak w Ardbegu, jak w Taliskerze, czy moim kochanym Laphroaigu. Absolutnie nie, to jest jakieś pięćdziesiąt do czterdziestu procent tej mocy, ale jest w blendzie i jest naprawdę wyczuwalne, jest naprawdę smaczne i to jest naprawdę dobre. I więc ta whisky jest dobra z dwóch powodów. Po pierwsze dla tych, którzy lubią mm, torfowo-dymne klimaty, na przykład w połączeniu z kolą, ale chcą mieć whisky budżetową, lub os- dla osób, które lubią dymne i torfowe klimaty, ale takie poprzednie wymienione whisky są dla nich za mocne i szukają czegoś lżejszego, to będzie super. Jest jeszcze trzeci powód dla tych, którzy chcą spróbować, czy takie rzeczy w ogóle będą mi smakowały, typu torf i dym. Słyszę jakieś dziwne dźwięki, ale nie wiem, co się dzieje. E, może już zbliża się wylew. Yy, więc to jest świetna whisky, żeby spróbować i zobaczyć, czy to jest w ogóle coś, co wam pasuje, czy w smaku i tak dalej, i tak dalej. Yy, no i tu właściwie nic więcej z etykiety i kontretykiety się nie, nie dowiecie. Wyprodukowano w Szkocji, zawiera karmel, jak każda whisky, nie ma się czym srać, że jest karmel dodawany jako barwnik. dziewięćdziesiąt dziewięć procent whisky to ma, także yy, nie pultajcie się o ten karmel. No i tutaj jest jeszcze niby prażona kawa i czekoladowy posmak. Ona jest delikatną, ma słodycz, ale nie jakąś specjalnie y, dominującą. Y, ale naprawdę zaskoczyła mnie ta dymność i torfowość, szczególnie dymność, że ona jest wyczuwalna. Czy w zapachu? W zapachu też bardzo. To jest taki słodki dym, słodka ziemia trochę. Naprawdę bardzo fajna whisky. Mało tego, ona kosztuje sześćdziesiąt złotych. To jest bardzo dobra cena za naprawdę smaczną whisky. I jeżeli jeszcze będzie w Lidlu, to na pewno ponowię zakup tego whiskacza, bo on jest po prostu zajebisty. I w takiej cenie taki smak bardzo rzadko się zdarza. Naprawdę. Warto dopłacić te dwie dyszki i nie pić królowej czy innych ścieków, które też są wiadomo, że z kolą dobrze wchodzą. Kurwa, nie będziemy tutaj czarować. Ale naprawdę. I na prezent, i do posmakowania wieczorem yy, super, mega, więc bardzo polecam. I to właściwie tyle. O, mam ozdobną dynię. Fajne są takie ozdobne dynie, kosztują na przykład pięć złotych, ale już jedna mi zgniła. Strasznie zaczynają kurwić z czasem, okropnie. Jak, jak dynia się zaczyna psuć, to wyda-, wydaje z siebie bardzo charakterystyczny, obrzydliwy zapach, który bardzo mnie wkurwia, ale lubię na nie patrzeć, dlatego je kupuję.
To chyba wszystko na dziś, moi drodzy. Wesołego Halloween, które się zbliża wielki, wielkimi krokami. A my oczywiście widzimy się dalej w internecie, bo teraz będzie, myślę, że dużo streamów jesiennych i ogólnie dużo materiału będzie wlatywało na wszelakiej maści moje kanały, a i kolejne, moi drodzy, kolejne kanały już są w przygotowaniu, a kolejny już wystartował, ale o tym powiem kiedy, kiedy indziej, bo on jest anglojęzyczny w stu procentach, także to jest też inna bajka, ale to opowiem przy okazji, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie, całuski i do zobaczenia w kolejnym dłuższym lub krótszym grubym vlogu albo na live streamie. Papa, teraz sięgam ręką jak youtuber, aby wyłączyć kamerę, ponieważ nie stać mi na operatora oraz montażystę i zaraz sam muszę iść zapierdalać to montować. Do widzenia.